naszą gospodin mole ci dał do z nas. da mi budem o niego i Ujmy oca i syna i tukra swetowyromen. Oczy nasz których jest synane beji na, na sweych i ma Twoje rodzi Kraleństwo Twoje. byłli jak Twoja kakonane, bo taki na, tak na ziemi. Król nasz swagdań daj nam danos. I odpusty nam nasze, naszego, mi odpuszczam od naszyn, i mi, odpuszczamy od różnicy ma naszym i nie uwedzi nas i zbawi nas od zla. Amen. Zdrowo Mario, milost i Gospodin z Tobą błogosławie nad imię dziurama i błogosławion plotu trochę Twoje Jezus. Sveta Marija, Majka Božja, moli za nas griješnika, sada i na času smrti naša. Amen. Vjerujem u Boga Otca, su moguće stvoritele neba i zemlje. I u Isusa Hrista, Sina Njegova, jedinoga Gospodina našeg, koji je začet po Duhu Svetom, Rodzień od Marii, Dziewicę, muczem, poponciem, Pilatom, raz, pod umra i pokopan Sasza, nadpaka, a treci daną skrysnął od martwił, uzaszał na nebesa, Siedzi odesno Boga oca, swym ogucie, Adam cię doci, sudzi żywe i martwe. Wielu mu ducha swetego, święto cerku, katoliczko obcieństwo świętych. Oproszczenie i gricha, uskrysnącie tiela i żywot wieczny. Amen. Świeczny prekazujem przekazuję ci i krw, duszę i bosanstvo prerobljenego sina Twojego, Gospodina naszego, Jezusa Chrystusa, jako zadowolnienie za griechy naszej i całego świata. Po Njegowej pragorko i muci, budi miłosrdon nama i całemu światu, po Njegowej pragorko i mi budi miłosrdon nama i całemu światu, po Njegowej pragorko i Budi milosrdan na maji celemu svetu, panegavoji pregrkaj muci. Budi milosrdan na maji celemu svetu, panegavoji pregrkaj muci. Budi milosrdan na maji celemu svetu, panegavoji pregrkaj muci. Budi milosrdan na maji celemu svetu, panegavoji pregrkaj muci.

Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszy i bóstwo najmilszego Syna Twojego, Pana Naszego Jezusa Chrystusa, na przeboganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Lajga bolesnej, męki mi milosierdzie dla nas i całego świata. Lajga bolesnej, męki mi miłosierdzie dla nas i całego świata. Lajga bolesnej, męki mi miłosierdzie dla nas i całego świata. Lajga bolesnej, męki mi miłosierdzie dla nas i całego świata. Lejego bolesnej męki mi miło sercie dla nas i całego świata. Lejego bolesnej męki mi miło sercie dla nas i całego świata. Lejego bolesnej męki mi miło sercie dla nas i całego świata. Lejego bolesnej męki mi miło sercie dla nas i całego świata. Wieczny Oczar, przedstawiam Ci ciało i krw duszy i bożanstwo przerobljenego Syna Twojego, Gospodina naszego Jezusa Chrystusa, jako zadowolstwem za grzechy naszej i całego świata. Po Njegowie, prekr mocy, bądź na serda nam i całemu światu. Po Njegowie, mocy, Budi milosrdan na maji celom v svet, pa njega boji prekr krk in moči, budi milosrdan na maji celom v svet, pa njega boji prekrk in moči, budi milosrdan na maji celom v svet, pa njega boji prekrk in moči, budi milosrdan na maji celom v svet, pa njega boji prekrk in moči. Budi milosrden nama in celemu svetu, pa njega vaj pregrbaj muci. Budi milosrden nama in celemu svetu, pa njega vaj pregrbaj muci. Budi milosrden nama in celemu svetu, pa njega vaj pregrbaj muci. Budi milosrden nama in celemu svetu, pa njega vaj pregrbaj muci. Bóg jest miłosierny na nas i na Ojcze Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, kała zadowolności, za grzechy naszej i całego Dla Jego bolesnej męki Bóg jest miłosierny na nas i Budi mi losr da na maji celamo svet, da je ga bolj lesni in manjki. Budi mi losr da na maji celamo svet, da je ga bolj lesni in manjki. Budi mi losr da na maji celamo svet, da je ga bolj lesni in manjki. Budi mi losr da na maji celamo svet. Budi mi lo srda na maji, celamo svet, gledaj ga bolest na imenki, budi mi lo srda na maji, celamo svet, gledaj ga bolest na imenki, budi mi lo srda na maji, celamo svet, gledaj ga bolest na imenki, budi mi lo srda na maji, celamo svet. Dla Jego bolesnej męki bądź mi loser dla na mojej i cielomu świecie. Wieczny Ocze, Ci ty ciało i krw duszy i pożądstwo prymlę na twojego. Twojego. Gospodina naszego Jezusa Krista, zadowolszcie mu za griecha naszej i, na i cielomu świecie. Poniegałaj prekarty emocji. Budi mi loser dla na mojej i Na maji celom svet, po njegovoj pregrkoj muci, budi milosrda na maji celom svet, po njegovoj pregrkoj muci, budi milosrda na maji celom svet, po njegovoj pregrkoj muci, budi milosrda na maji celom svet, po njegovoj pregrkoj muci. Bodi milosrden nama in celemu svetu, po njegovovi pregrlki in moči. Bodi milosrden nama in celemu svetu, po njegovovi pregrlki in moči. Bodi milosrden nama in celemu svetu, po njegovovi pregrlki in moči. Bodi milosrden nama in celemu svetu, po njegovovi pregrlki in moči. Bądźmy mama i cynam świat święty Boże święty jaki Boże święty bezśmiertny Boże zmiłuj się na mamy i cynam świat święty Boże święty jaki Boże święty bezśmiertny Boże zmiluj się na i cynam świat święty Boże święty mocna święty nieśmiertelne. Zmiłuj się nad nami, nad całym światem. O krwi i wodzie, która się wytrysnęła z boku Chrystusowego, jako zdrój miłosierdzie dla nas. Ufamy Tobie. Mario, Majko, miłośrdzia, moli za nas. Święta Faustyna Kowalska, moli za nas. Święty Iwany Pawle II, moli za nas. Św. Jadwiga Śląska, moli za nas. śweta Margarita Alokok, moli za nas. Jezusie, uznam się u Tebe. Isuse, uzdam uznam się u Tebe. Jezu, uświęć i całemu światu. Gospodin, z Wami i z Duchem Twoim błagosławię Was, Ci Bog, otoc i Syn, i Duch Święty,